Nice.
No on pada już.
Jeszcze
Oni mnie gonili wcześniej, ten Imri mnie gonił. O, tak sobie.
No może się bić, mam sety plus trzy, nie? Lecisz. I masz go.
On jest na strzała.
O, nice.
Siema, teksturpaka dam wam na sto pięćdziesiąt łapek i mam dla was konkurs na M V P i V I P, więc jeżeli chcecie wygrać, to co sto łapek będę losował i pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapę w górę, no i napiszcie w komentarzu swój nick, no i tyle, siemano.
A masz go, bo ten typ nie, ma, nie wie, co się dzieje. No. Spotyka się o, o każde drzewo. Tu jest. Ale potyka się.
Napierdala cię zjeba.
Ja sobie odpalam Pegasa i sobie wstęp nagrałem.
Paru.
O kurde, on wyszedł. Ej, tam kopią jeszcze sobie, przy wrogu.
Ja pierdolę.
Pomóżcie mu do serca.
Idę, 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 czekaj.
Padł. Kamera, dobra.
Dobra.
Jakiś typ za nami, Archer, pomocy!
Dobra,
Archer jakiś.
Jest na strzała.
Hello.
Pozdro, Zapraszam kanał Margiela przez dwa na początku.
Zapraszam kanał Migot, zapraszam, Marchewka.
Nice.
Leży. Spierdalają. Dawaj, dawaj, on mało. Dawaj, on czekają.
Knoknij, knoknij go.
On jest na strzała. Dobra, dobra.
Na prawo skręcaj, na prawo.
O, lognął się.
Grefie, chodź do mnie.
A czemu tej Pandory nie można wyczepić?
Dobra, serwerowe.
No bo kurwa zombiaki zabiłem, teraz nie wiem jak
Już zajebali.